Wiecie, co jest najśmieszniejsze? Wychodzę i wyłączyłem swoją szafę. Złapiesz mi hashtaga? Bezpieczeństwo. Dzień dobry. Dagmara stwierdziła, że się nie przywita. Słuchajcie, mamy godzinę 4:52, jesteśmy w drodze do Warszawy.
Ooh, baby, on that track, I'm going vroom, vroom. Try and catch me when I pull up in that zoom, zoom. Oh, nah, please don't make that call. Me don't want no cause, they ain't ready for the cause. Ooh, baby, on the track, I'm
Dzień dobry, Galerio Młociny. Pierwszy raz w tym miejscu. Michał nas zaszczycił swoją obecnością tam na górze. Galeria jeszcze nie jest oficjalnie otwarta, za niedługo będziemy ogarniać wszystkie elementy związane ze scenariuszem, jak to będzie przebiegało, bo scenariusz wszystko mam. Ale streamy rządzą się swoimi prawami, więc zaraz zobacz. O, dzień dobry. Idziemy. Tup, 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 tup. Byliśmy jeszcze w zamkniętym sklepie, mamy wszystko ustalone. Jestem po próbie, będę mieć słuchawkę w jednym uchu, żeby słyszeć ewentualnie, jak będę szedł według scenariusza, który sobie ustaliliśmy, to żeby ktoś ze studia, z realizacji mógł mi mówić, ej, słuchaj, nie wiem, kto będzie mi mówić, Hania mi będzie mówić, Hania mi będzie do ucha szeptać, ziemniaku, słuchaj, bo taki konkurs i taki. I ja wtedy zacznę ten konkurs na przykład zapowiadać, żeby przypomnieć ogółem. Fajnie to wygląda, ja jestem zajawiony, chociaż się trochę boję, czy to dobrze wyjdzie. Jestem już po evencie. Jak ci się podobało?
Podobało mi się i daj mi nagrać vloga w spokoju.
Tak? Podobało ci się? No więc możecie także zobaczyć Dagmary vloga. Mi chodzi o to, że tutaj jest dużo różnych rzeczy i cały czas się zastanawiam, co sobie wziąć następnym razem. I wiecie co wam pokażę? To mi się najbardziej podoba w tym momencie. To jest lampka. On się tak fajnie odpala, przekręcając. I robi się jaśniej i robi się ciemniej z wbudowanym akumulatorem. Chciałem to zobaczyć w rzeczywistości, strasznie to w rzeczywistości przyjemnie wygląda. To jest takie przyjemne światło. Do sypialni by było, myślę, idealne. Słyszałem o tym dobre opinie, o tym, że z tego wychodzi najlepszy ryż, jaki istnieje. Natomiast tak zacząłem się zastanawiać, ile mam produktów Xiaomi, to już w ogóle. Bo i mam wagę, i mam ręcznik do twarzy jeden, i mam takiego świniaka, w sensie królika przebranego za świnkę na chiński Nowy Rok. Mam szczoteczkę, mam innego rodzaju lampę, mam 7 czy 8 żarówek, więc to tylko jedna część, jedna półka. To bym chciał sobie ogarnąć jako oczyszczacz na sezon grzewczy w Krakowie, to wiecie, jest dużo smogu. Ale w ogóle nie wiedziałem, że istnieje innego rodzaju waga. Waga, która tylko i wyłącznie waży, ale nie ma tych punktów takich, w których się waży i sprawdza, ile się ma tłuszczyku i innych tam takich. Miałem pierwszy raz okazję zobaczyć odkurzacz, ten przenośny, ręczny, czy telewizor, czy wiele innych rzeczy. Zmęczony jestem, gadałem przez półtorej godziny tak bez przerwy, bez przerwy, z uchem. Myślę, że uda mi się złapać parę takich ujęć.
Idziemy do domu.
Powiem wam tak, tak jak nie lubię słońca, w sensie nie lubię się grzać, tak mamy 29 stopni w tym momencie. Cały czas sobie wmawiam, kurczę, teraz jest ciepło, a za 2 tygodnie będzie się już robić chłodno, więc stoję, piję sobie zimnego szejka, bo to jest jeden z elementów mojej diety, ogólne jedzenie w formie szejka.
A do tego pierwszy raz go w ogóle piję na zewnątrz, zawsze go piję w domu, ale to jest o tyle fajny plus, że kurczę, mam wszystko w formie jednej rzeczy, nie będzie mi się chciało po tym jeść i nie będę jadł teraz fast foodów. Ale moja dieta wygląda tak, jem zdrowe szejki i uzupełniam je fast foodami, liczę kalorie i w ten sposób chudnę. Śmieszna sprawa, jak to wygląda. Dzisiejszy event jeszcze wam tylko opowiem. Mam nadzieję, że uda mi się wziąć przebitki, jakie się udało nagrać w trakcie. Jak sami widzieliście, było sporo osób, było sporo emocji. Ja się starałem jak najwięcej mówić i dopiero teraz sobie zdaję sprawę z tego, jak bardzo mi się zrobiło zmęczenie. W sensie, jak mi się bardzo udzieliło zmęczenie po tym wszystkim. No jest jeszcze jedna sprawa, mianowicie coś tam chciałem powiedzieć, ale nie wiem już co. Patrzcie, jaki śmieszny mam telefon teraz. Wow. Jak się kliknie, to robi tak i się patrzy. Wiecie co? To jest bardzo pozytywne, bo rzadko będę teraz odpalać aparat, bo aparat się automatycznie odpala w momencie, kiedy się kliknie, nie? I on się zawsze odpala tylni. I nie będzie tak, że odpalę sobie niechcący aparat i wyglądam tak. To jest tak, jak widzicie twój telefon. <laughs> Wiesz, jak widzicie telefon, jak bezprzypadkowo odpalisz przednią kamerę?
No.
Tak. <laughs> Tylko tu możesz powtórzyć, co powiedziałaś?
Że nie wsadzę do buzi burgera.
Chciałem nawiązać do tych burgerów, jak wyciągałem aparat, to Dagmara mówi, takiego burgera, ja go nawet nie wsadzę do buzi. I wiecie co? Ja w 100% potwierdzam to, co ona mówi. Jak tak ogromnego burgera wpakować sobie do ust?
Ja bym taką zjadła prędzej.
Taką z jajuszkiem?
No.
Dagmara mówi jajuszko zawsze.
Stare jajuszko.
Har, jajuszko, owocki można kupić. Ciekawe, co tam jest, curry? Co to jest, myślisz?
Możliwe, że kara.
Curry do jabłka? To kara jeść jabłko z curry.
No raczej na jakość cynamonu to nie wygląda.
No nie wygląda. Może się zapytajmy, co to jest. Albo nie. Kiedyś sobie takie owocki kupię i się dowiem.
Kultowa bułka z pieczarkami.
Uuu.
You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like
Puściłem vloga i poukładałem sobie trochę rzeczy, a teraz przydałoby się parę słów o dzisiaj, bo niewiele nagrałem, bo przede wszystkim przed samym eventem. To też jest utrudnienie przy nagrywaniu vlogów. Chciałem być jak najlepiej przygotowany, miałem rozpiskę, co się będzie działo według scenariusza. Wiedziałem, o czym mam powiedzieć tak w miarę i chciałem to jak najbardziej przyswoić, jak tylko mogę, żeby podczas samego wydarzenia live nie było momentu, kiedy czegoś nie wiem. Mieliśmy zaplanowane w ogóle, jeżeli ktoś był na streamie, jest na fanpage'u tam. Mieliśmy wszystko, przepraszam, drugi jestem na nogach i tak mamy 20:30, zaraz idę spać, ale mieliśmy w scenariuszu wszystko rozpisane co do minuty, różne plansze, przerywniki w formie takich reklamówek, które by sobie poleciały, ale oczywiście życie zweryfikowało jak zwykle stream, trochę się rozbiegł z rzeczywistością, jak to zwykle bywa i ostatecznie nie było żadnej przerwy. Ja w pewnym momencie się spostrzegłem, jak strasznie mi było sucho w ustach i wtedy Dagmara mnie na chwilę zastąpiła, natomiast poszedłem na zaplecze się napić wody, ale chciałem mi z tym, więc nie robiłem sobie dodatkowej przerwy, tylko tyle co łyknąłem, zadałem jakieś dwa pytania, których nie chciałem mówić na samym live'ie, tylko chciałem się zapytać bezpośrednio, dostać odpowiedź, żeby wiedzieć, jak tam dalej z jakimś konkursem, który był, więc bez tej przerwy wróciłem i w pewnym momencie mi się zaczęło wszystko mieszać, bo to jest tak, jak się jest w takim miejscu i się mówi bez przerwy do tej kamery, od czasu do czasu się dostaje jakieś informacje na ucho, nie ma drugiej osoby, z którą się w jakiś sposób odbija piłeczkę nawet. To jest dosyć trudne. Tak Mara na samym początku była zdenerwowana mocno, ja też za bardzo nie chciałem na jej barki zrzucać jakiejś odpowiedzialności, chciałem, żeby to było takie gładkie wejście do takiego komentowania na żywo. Za chwilę usłyszymy także komentarz od niej, ale muszę powiedzieć, że jak zwykle cieszę się, że się udało, cieszę się, że nie było jakichś większych potknięć, chociaż tam słuchawki jedne pomyliłem, ale to już z tego ferworu, że człowiek wie, jak gdzie w sklepie co jest rozłożone, w którym miejscu, a jak przychodzi co do czego i ma podejść do tej jednej rzeczy, kiedy sklep się nagle zmienia, bo jest masa osób dookoła i już wszystko nie wygląda tak samo. Jeszcze jak ja tam mówiłem na streamie, że dla mnie tą północą, na którą się kieruję, jest cały czas kamera, do której mówię, więc ja traciłem tam trochę orientację w ferworze tego wszystkiego. Później się ludzie trochę poprzestawiali i wtedy jeszcze mniej wiedziałem i nie wiedziałem do końca, gdzie iść, więc sobie pomyliłem słuchawki, ale tak poza tym było, myślę, okej, było pozytywnie. Wiele z lekcji z tego powyciągałem, między innymi, że przerwy w przypadku takiego gadania, zwłaszcza solo, są po prostu potrzebne. Niechaj to będzie minutka, kiedy można odłożyć w dół mikrofon, można się podrapać za uchem, można podłubać sobie w nosie, cokolwiek, co na wizji nie jest zbyt dobre, a na przykład coś cię gryzie w nosie, no to głupio jest robić w ten sposób, jak się mówi do publiki po prostu, no inaczej tego nie nazwę, w sensie tego wszystkiego. Była śmieszna sytuacja, jak ja miałem ucho, czyli miałem słuchawkę do odsłuchu, jak się ustawiłem w zły sposób z uczestnikiem, to nie słyszałem uczestnika, bo miałem jedną słuchawkę wsadzoną, ale jeszcze inna śmieszna sytuacja była taka, że jak ja mówiłem, to czasami mówię, mówię, mówię i słyszę w uchu, że ma być konkurs taki i taki, który ja miałem w rozpisce, ale ciężko jest podążać za rozpiską, jeżeli ktoś ogląda już streama i bez przerwy spogląda na mnie, czy w małym obrazku, czy w większym, to głupio, żebym ja w pewnym momencie powiedział, poczekajcie, nie? Przeczytam sobie i zobaczę, co tam jest kolejne, a dobra, taki i taki konkurs na to i na to. Miałem w głowie, jakie to mają być konkursy. Chodź kotu, chodź na chwilę. Miałem w głowie, jakie mają być to konkursy, jakie mają być nagrody, co można o tych nagrodach opowiedzieć, ale no nie da się wszystkiego spamiętać, zwłaszcza jak całość się dzieje na żywo i nie nad wszystkim się panuje. Z jednym uczestnikiem się rozmawia prościej, z innym trudniej. Praktycznie większość, jeśli nie wszyscy, podczas samych rozgrywek im się ręce masakrycznie trzęsły, strasznie byli zdenerwowani. Widać było dużo radości, trochę było także smutku, bo jak ktoś przegrał, odpadł, ale ostatecznie było spoko. Była jedna sytuacja, tak zwany, brzydko to by było, to nie powiem, ale kiedy coś nie wyszło, bo w finale jeden z ziomeczków dostał disconnecta z serwera, jego nie wyrzuciło z gry, tylko po prostu go wyrzuciło spoza innych graczy i u niego się wyświetliło, że ma pierwsze miejsce i u gościa obok, więc oboje byli wow, ucieszeni, że wygrywają główną nagrodę.
W ogóle ja powiem, co ja z tym telefonem, który pokazywałem, zrobiłem. Tylko jak się okazało po zweryfikowaniu czasu, bo każdemu się niezależnie czas liczył, no to jeden był jednak szybszy o te 2 sekundy, ale to była jedyna rzecz. No i bałem się, co powie, co ja mam odpowiedzieć, ale to na live najbardziej było widać. Mam nadzieję, że się podobało. Też po jakiejś godzinie czasu ja też zacząłem się gubić przez ten brak przerw ale jakoś się udało. Udało się i to jest na szczęście najfajniejsze. I czasami jak się mówi, to tak zaschnie w gardle, że trzeba sobie pokaszleć chwilę, bo odpocząć, nie mówić nic, przynajmniej mi się czasami tak zdarza. I właśnie zdarzyło mi się wtedy, wiecie kiedy? Na sam koniec streama. W momencie, kiedy się pożegnałem, to dwa słowa powiedziałem na tym bolącym gardle, które musiałem sobie odkasznąć, że tak powiem. I wtedy wziąłem jeszcze mikrofon, powiedziałem tam idealnie i ja nie wiem, czy to było słychać na streamie, czy nie, bo idealnie zakaszlałem wtedy, kiedy skończyłem swoją ostatnią kwestię i chciałem powiedzieć po prostu do realizacji, że idealnie wyszło, bo idealnie sobie kasznąłem wtedy, kiedy już skończyłem wszystko robić. No ale takie uroki live'a. W pewnym momencie mi się na przykład gorąco bardziej zrobiło. Dużo osób to też gorsza wentylacja, bo się po prostu ciepło robi, każdy jest piecem. Ale ja bez okularów zapytam się, znaczy dam Dagmarze. Jak się prowadziło? No weź, wytrzymaj.
Znaczy prowadziło, no ja nie prowadziłam tak naprawdę, ale fajnie, fajnie, że mogłam sobie pogadać do tej dużej kamery. Podobało mi się to, bałam się, troszkę się stresowałam, ale to było w porządku w miarę. Nie wyszło tak źle, jak myślałam, przynajmniej tak mi się wydaje. Nie wiem, co mogę powiedzieć, no bardzo mi się podobało, to było mega ciekawe doświadczenie.
Ja wam powiem, Dagmara kiedyś bała się wychodzić do ludzi, nie lubiła dużych imprez i ja się zapytałem.
Jestem zmęczona trochę. To prawda. Miałam lęk przed ludźmi, dosłownie.
Jak jechaliśmy autem. No i co, wyobrażałaś sobie coś takiego 2 lata wstecz? I teraz odpowiadasz.
Nie, w życiu bym nie pomyślała, że znajdę się w takim miejscu, w takim czasie i będę robić dokładnie to, co robiłam. <laughs> Więc to dla mnie niesamowite po prostu.
No i są też taki vlog opowiastkowy, bo długa trasa, jednak męcząca trasa. Po drodze w trasie ciężko cokolwiek pokazać, bo chyba nikogo nie interesuje jedzenie burgera. Chociaż następnym razem można pokazać jedzenie burgera. Dzisiaj pokazywałem picie szejka. Idę spać, bo ja jestem wypruty i muszę wstać rano, bo jutro będziemy coś fajnego nagrywać rano, a potem będę nagrywać coś mniej fajnego, bo w środku, a niekoniecznie na zewnątrz. Ale tak czy jak będzie fajnie. No i jeszcze po wczorajszym filmiku widać, znaczy wczorajszym czy przedwczorajszym, zależy kiedy to się pojawiło, bo już nie wiem, widać, dlaczego ważne jest audio, bo jak jest mikrofon dalej, to po prostu słychać taki brzydki pogłos, a jak jestem bliżej, to dobrze słychać i ten mikrofon sobie tutaj daje radę. Ale już mam pomysł na fajny mikrofon, który zastosuję do tego aparatu, ale to nie dzisiaj. Pa! Dwa inne filmy, dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia, miłego wieczoru albo dnia, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. Cześć.